Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska. Ja jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a. I z przykrością stwierdzam, że po przeanalizowaniu wszelkich statystyk dotyczących pancerza, no dalej musimy zostać przy tym, który mamy. Bo nie jestem w stanie ulepszyć tamtych tak, żeby były lepsze od tego chwilowo. Także no cóż, kontynuujemy naszą misję. I dziś nareszcie udajemy się em, kontynuować misję fabularną.
Spróbujmy jeszcze raz. Bez zakłóceń.
Tak. Zobaczymy, co tu się kryje. Użyjemy misy z piaskiem, tym razem no już nam żaden Magni Modi ani inny kuźwa pomniejszy Bóg nie sprawi problemów.
No dobrze. Śmierć pochłaniam skrycie, by jutro zrodzić życie.
O, całkiem ładne. Może to moje dzieło.
No. Dobra. Aha, muszę rozwiązać zagadkę, tak? Tu nie przejdę. Tędy wyjdę pewnie na drugą stronę. Tak. Nie, nie, wracamy, wracamy, panowie. Goddammit. Goddammit. Chyba że potrzebuję jeszcze coś zrobić.
No dobrze.
No dobrze, o, tu jest.
Czy to odpowiedź?
Ziemia.
Mm, pochłania śmierć, rodzi życie.
No i proszę bardzo. Tak mi się właśnie wydawało, tylko za daleko stałem, nie?
Wiem.
Jort? O, zaczyna się coś dziać. Polecimy do góry znowu.
Szkoda, że w Alfheimie nie wiedziałem, kim jestem.
Nie, w dół.
Nie czułbym się tak źle, zabijając elfy.
E, nie mam pewności, czy to właściwy wniosek.
Nie masz czego żałować. Elfy wciągnęły nas w swoje sprawy.
Nie, już rozumiem. Mieliśmy tam boskie sprawy, a one nam przeszkadzały. Zajmowały nas drobnostkami.
No i znowu zostawimy to bez komentarza?
Po prostu odkąd wiem, że jesteśmy bogami, czuję się silniejszy.
Chyba poczułeś się nieco zbyt pewnie. Potęga stawia cię przed trudnym wyborem.
No właśnie.
Możesz służyć sobie samemu albo korzystać z boskości w służbie innym, tak jak Tyr.
Ludzie go kochali, co?
Ano, był bogiem wojny, ale walczył o pokój. Słynął z niezwykłego heroizmu i prawości. Potęga i wiedza pomagały mu kończyć wojny, a nie je wszczynać.
Powinniśmy teraz stać w jego pancerzu, nie? Tak dumnie.
Więc bogowie mogą być dobrzy.
Raz na jakiś czas się taki trafia. Fakt.
Fajnie, podoba mi się to. Ej, w ogóle, kojarzycie może takiego hack and slasha jak Loki? On jest stary, stary, stary jak świat, ale tam właśnie można było
Są tu wzmianki o miejscach, których nie znam. Tyr chyba lubił podróżować.
Tyr wierzył, że remedium na wojny i chaos jest mądrość, a nie siła.
poświęcać się bogom.
Wiedział też, że kontakt z innymi kulturami daje perspektywę, jakiej nie ma się, gdy żyje się w izolacji.
I Tyr tam był właśnie, pamiętam, że zawsze, zawsze... Dobra, nie chcę przeszkadzać.
Odyn zawsze gromadził wiedzę i zachłannie jej strzegł, zaś Tyr otwarcie się nią dzielił w imię wspólnego dobra.
Dobra, zaraz wam powiem.
Śmiertelnicy go za to kochali, zasypywali go podarkami, gdziekolwiek się nie pojawił.
Więc co się z nim stało?
Z czasem Odyn zaczął w nim dostrzegać zagrożenie. Podejrzewał go o to, że skrycie pomaga gigantom, zamiast wykradać ich sekrety dla asów.
Tyr się jeszcze Fenrirem opiekował.
Szczerze mówiąc, mnie oskarżał o to samo. Ale myślę, że w przypadku Tyra się nie myli.
Myślisz, że Tyr pomagał gigantom?
Owszem, czuł się współodpowiedzialny za cierpienie, które zesłał na nich Odyn. Podejrzewam, że pomógł im zatrzeć za sobą wszelkie ślady.
Wieża łącząca światy!
Dokładnie. Nie wiem, co się z nią stało, ale czuję, że maczali w tym palce zarówno giganci, jak i sam Tyr.
Ej, jak to dobrze wygląda. Dobra, kontynuujmy.
Gdzie jest ta czarna runa, głowo?
Nie wiem.
Ej. Ej, jak to dobrze wygląda, nie?
Kamień!
Ta esencja z drzewa życia i... O, wow. O, wow. Ej, mega. Mega to wygląda, kochani. Jaki wielki pierścień. To jest jeszcze większy pierścień.
Oczywiście.
Jeszcze większy pierścień. Dobra, piaski Hel tam trzeba um, wrzucić.
Nie myślałeś chyba, że to będzie proste.
Nie.
Ile to jest skarbów?
Chociaż miałem nadzieję. I co teraz?
O mój dobry Boże, Atreusie, szukamy skrzyneczek.
Bracie, wichrołap na wichry Hel, ale gdzie mogą być te wichry?
Wichry czego?
O, nie powiedzieliśmy ci. Kiedy byłeś chory, udaliśmy się po ratunek do Helheimu.
Naprawdę?
W skrócie, było okropnie, ale twój ojciec poznał nową sztuczkę z drobną pomocą Broka.
Brok też tam był? Ale ja... Jeszcze o tym pogadamy.
Zrobię naszej ulubionej kawy i wszystko ci opowiem, synu. Dobra, co tam jest? Bo ja tu kliknąłem coś. A młody się nożem bawi. Dobra, nieważne. Wichrołap jest tam. Gdzie są wichry? W takim razie w ogóle potrzebujemy ostrzy, nie? Ej, dojebanie. Za przepraszam. Jaki fajny smoczek tu jest. Jestem ciekaw, czy w tych ym, skarbach tutaj, w tych ostrzach i tak dalej, kryje się jakiś easter egg. To by było spoko, nie? O, dobra, już widzę, gdzie są wichry. W pierścieniu. Tylko pytanie, czy właśnie z pierścienia go ma, je mam wyjąć, czy... Czy coś tutaj się będzie kryło jeszcze? O, dzień dobry. A.
Stanie w bezruchu źle się kończy, bracie.
Dobra. Dobra, i co mi to dało?
Nieprzyjazne powitanie.
Czy ja tutaj będę mógł użyć... Na przykład...
Po bokach są idealne dla chłopca.
Aaaa!
Ale za małe dla ojca.
Idź.
Nie, nie mogę. Raz. God damn it!
Ostrożnie, bracie, ciebie Freja nie wskrzesi, jeśli coś cię tu przepołowi.
Cicho, głowo.
Tutaj mogę sobie to zamrozić. Dobrze.
Rany.
Ile tu jest rzeczy w ogóle.
Spójrz na to!
Co masz? Ej, dobrze to wygląda, nie? O, o. Widzicie to? To nie są skarby z naszej mitologii. Znaczy z nordyckiej mitologii. Jest i Bóg wojny. Ciekawe, czy Kratos wiedział, że go tak upamiętnili. Hmm?
Co znalazłeś?
Hm. Nic, chłopcze.
Nic ważnego. Pamiętaj, po co tu jesteśmy.
Co on ma na głowie?
Dobrze.
A to jest hełm taki wielki, Jezus. Znaczy chyba, tylko tak troszeczkę od dupy strony ubrany był. Naprawdę, nic nie zwróciło twojego zainteresowania, chłopcze. Hmm, Boże, ten Atreus to czasami... A, szkoda gadać. Pytasz wtedy, kiedy nie powinieneś, a jeżeli jest coś interesującego, to się nie interesujesz. Tu coś jest.
No dobra, powiedz coś.
Stworzono to w pustynnej krainie, bardzo daleko stąd.
Żyją tam bogowie?
Skarabeusz, nie?
Ależ oczywiście, wielu, wielu bogów.
Dobrych czy złych?
Nie da się ich tak łatwo podzielić.
Topór ładny. Bardzo ładny topór. E, mamy wichrołapa. Tak, ale jeszcze jest nieaktywowany, więc zgaduję, że musimy tędy wyjść. Nie tędy, którędy, którędy, o tędy. Dobrze. To się nie zamknie, tak? Tak. Dobra, to było do przewidzenia. W ogóle troszeczkę rzeczy pozmieniałem, kochani, jak was nie było. Mianowicie e, inne kryształy do pancerza wrzuciłem. To raz, dwa. Ehm, inne kryształy, dwa. E, amulet zmieniłem. Już nie korzystamy cały czas z tego, który dostaliśmy od żony na samym początku, jako pamiątkę. Tylko e, mamy ten legendarny, który kiedyś tam zdobyliśmy. Możemy sobie tym sposobem... Możemy sobie tym sposobem, kochani, aktywować taką specjalną strefę, w której mniej obrażeń otrzymujemy i nasze ataki są nieprzerywane. Dobra. Dobra, udało się.
To twoja szansa!
Moja szansa na co? Żeby rozerwać gnoja! Dup. Dup. Rozpołowiony. Taki smakuje najlepiej. No chodźcie. Gnoje.
Ruma! Wybacz, jeszcze chwila! W gotowości!
Dobra, mamy gnojka. Teraz go możemy rozerwać. Jak jego przyjaciela, braciszka, kompana. Zwał jak zwał. Wszyscy zginą od topora Kratosa.
Już po wszystkim.
Teraz zgaduję, że na...
To nic ważnego.
Wydawało się ważne.
Zachowałem się impulsywnie. Nie zajmuj się moimi błędami.
Urła! Goddammit. Fajnie by było, jakbyśmy byli ustawieni właśnie w odpowiednią stronę.
Nie musisz się tak tłumaczyć. Może po prostu lubisz tę ceramikę.
Uwielbiam.
Łap go! Nice, udało się. Teraz biegiem, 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 biegiem. Biegiem, biegiem, biegiem. O ty. Zdążyłem, nice. Jeszcze któraś? Goddammit, takie cholerstwa.
Zrozum. Chcę, żebyś od teraz był ze mną szczery, dobrze? Nieważne, czy prawda będzie bolesna. Chcę wszystko wiedzieć. Ty nie znosisz bycia Bogiem, ale mnie się to podoba.
Kolejne małe przejście.
Młody, ty jeszcze nie zrobiłeś nic takiego.
Wiem. Idź.
Nie mogę na to patrzeć. Powodzenia.
Zamkniesz oczy i mir, mi mirczy. A nie, dobra, u góry to musi być. Okej. Teraz muszę uciec tam w bok. Dobra, niech sobie to spadnie. Cyk, cyk, cyk. Tu mamy skarb. I teraz opada i przebiegamy dalej. I bęk.
A myślałem, że piły były straszne.
Pięknie. Nie. Pocięcie?
Spójrz!
Mm-mm.
To wielkie wilki! Skol i Hati!
W istocie, zwiastuni dnia i nocy.
Tak, jeden goni słońce, drugi księżyc.
Ragnarok zacznie się, gdy złapią słońce i księżyc, tak? Tyr je znał?
Nie wiem, ale musiał je lubić, skoro poświęcił im całą ścianę skarbca.
To jest jakiś mechanizm. Zobaczcie te przerwy, kochani, ale jest tak ciepło, że muszę pić co chwilę. Um, to wygląda, jakby się tutaj coś dało zrobić. No ale dobra. Chodźmy dalej. Cyk, znowu będziemy z kimś walczyć? Z czymś dużym.
Nie masz z tego żadnej frajdy? Z bycia Bogiem? Z przygód w niesamowitych miejscach?
Nie, raczej nie, misiu, raczej nie.
Może mama chciała, żebyśmy się rozerwali. Wszystko, co przeżyliśmy, to prezent od niej.
Odwrócisz się tak, żebym to mógł zdjąć? Czy nie bardzo?
Nie widzę innego wichrołapu na... E...
Wichry Hel? Może dostaniemy się na któryś z tych tarasów i rozejrzymy dookoła.
O! Brzmi jak plan. To tędy. Szczury tu są. Goddammit. Dobrze, że Kratos nie boi się szczurów. Albo jakby Atreus jeszcze się bał szczurów. To by było złoto, nie? Opsasa. Teraz jeszcze tutaj. I w dół. Ale bardzo mi się podoba ta świątynia. Ona już chciała chyba w niego wlecieć. Tak mi się coś wydaje. O, nie to.
Bang! Ciebie możemy teraz rozerwać. Pięknie, mamy to. Kurwa, jak mi się nie chce kolejnych przeciwników pokonywać. God damn it. Jakby się jakiś nowy trafił. Albo jakiś boss. Albo ktokolwiek. Kurwa, którego nie było wcześniej. O mój Boże. Bang, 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 bang. Chodź tu. On się nie chce podchodzić.
Rauf, po lewej!
Gdzie?
Ja! Truma!
Gdzie?
Powiedz kiedy!
Ale ja nie widzę, w co ty strzelasz.
Ogień nad tobą!
A tu jesteś. Jak ty się tu znalazłaś? Jak ty się tu znalazłeś? Pierwszy. Chcąc mnie zaatakować, to musisz wymierzać bardzo celne i szybkie ciosy, misiu.
Mogę bardziej pomagać. Daj znać.
Zamilcz.
Wiecie, jak na kogoś uwielbianego, Tyr miał niezłą paranoję.
A, to przez Odyna. Miał powody.
Ale co, muszę teraz czekać, żebyś to się odwróciło i wtedy użyć, czy... Czy to jeszcze nie jest ten balkon, na który się miałem dostać? Jak to jest? O, dobra, coś znalazłem. Możemy poczytać.
A te?
Myśl jest szybsza. Spójrz! To wichrołap!
Ty tam, kurwa, czy...
A, sprytne.
Aha, dobra, dobra, czaję, Jezus, czaję. Teraz sobie weźmiemy z tego dolnego po prostu. God damn it. To nie było takie trudne. Tylko gdzie my mamy biec? Tam. Dobra, to biegiem. Może zdążymy, może znowu jakiś cholerstwo nie wyskoczy. Za daleko. O, nice, udało się. O, i teraz będziemy się bawić tym. Mówiłem, że to wygląda jak mechanizm. Albo nie?
Runa! Obniża się!
Co się dzieje?
Pułapka!
Ojcze!
O nie.
Chłopcze, uciekaj stąd!
Nic mi nie jest! Jak cię wydostać?
Łańcuchy na ścianie!
Ale widzę aż trzy! Co mam robić?
Atreusie, skup się, poradzisz sobie!
Dobra.
Pośpiesz się, nie chcę sprawdzać, czy mogę utonąć.
Dobra, myśl. Hati to ten srebrny, ściga księżyc. Skol jest złoty i ściga słońce. Tu polują zdobycz, zacznie się Ragnarok. Ale kolejność jest zła.
Dobrze!
Księżyc będzie z lewej, słońce z prawej, a Midgard po środku. Ale którą dźwignię pociągnąć?
Środkową.
Środek!
Nie, nie środek.
Lewa, chłopcze! Środek szybko!
Szybko środek.
Muszę je ustawić.
Spieprzyłem to.
Księżyc z lewej, słońce z prawej, Midgard po środku.
Prawa!
Środek.
Księżyc z lewej, słońce z prawej, Midgard po środku.
Aha, nie.
Szybko!
Dobra, jeszcze to miał pociągnąć. Mimir, trzymasz się? To, to. Młody.
Księżyc, Midgard, słońce. Księżyc, Midgard, słońce.
Prawa, chłopcze!
Młody. Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. Wow, goddammit, udało się. Jestem ciekaw, czy ta runa, co nam się zaświeciła na, świę... na szyi, którą dostaliśmy od Frey, to ona się teraz
Nie zatrzymało się! Zaraz.
deaktywowała, czy...
Czego jest ten łańcuch? Ojcze, nad tobą!
Okej. Atreusie toporem.
Chłopcze, musisz zatrzymać łańcuch!
Ja!
Nie! Nie wiem!
Czekaj, wiem, co zrobię.
Jej nóż?
To jedyny sposób!
Zniszczysz sobie go.
Nie działa! Przecież powinno!
I tak kończy się opowieść o Kratosie. Został zabity przez pułapkę.
Jej nóż.
Wiem. Ocalił ci życie.
Wykazałeś się sprytem.
Hmm. A to... No. Goddammit. Nie fajnie, nie fajnie, bardzo nie fajnie. Nie lubimy, jak tracimy fajne rzeczy. Kurwa.
Odzyskaj czarną runę.
Chyba się udało.
Pięknie.
Ano, zobaczmy, co ma dla nas Tyr.
Kochani, ale
Nie! Runa ochronna Frey! Zatarła się! Co teraz będzie?
Idziemy dalej.
nie przejmujemy się takimi błahostkami, Atreusie. Kochani, e, dziękuję wam bardzo za uwagę. Już dwadzieścia minut ponad. Także runą zajmiemy się w kolejnym odcinku. Jeżeli ten wam się podobał, takie troszkę łamigłówki, coś innego niż zwykle, to zostawcie po sobie jakąś łapkę, subka, komentarz. Będę naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. I do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej!